Hop, hop, to znowu ja i moje wiersze inspirowane przyrodą. Dzisiaj pierwszy wakacyjny poniedziałek. Mam dla Was wiersz o miłości wakacyjnej. No i jak zwykle pomysł przyszedł mi do głowy podczas przeglądania zdjęć ze spaceru. Spacer jeszcze wiosenny. Do tych zdjęć wróciłem ostatnio i kogo zobaczyłem w kadrze? Szczygła, który w dziobku trzymał sznurek. Mojej wyobraźni to wystarczyło. Oto wiersz o miłości wakacyjnej szczygła i posłuchaj. Wakacyjna miłość podlotów. Pewien zakochany szczygieł w stogu siana szukał igieł, a pytany o przyczyny, ćwierkał: to dla mej ptaszyny. Kubrak zgrabny jej uszyję, niech się w nim przed mrozem skryje. Przyjdzie kiedyś zima sroga, a sikorka ma uboga. Ojciec świsnął: żadna gratka, żeby chociaż to bogatka lub gilówna czy czyżyca. Matce aż skraśniały lica. Nic tu po mnie, młodzian na to. Zaraz mi ucieknie lato, a tam gdzieś na trzciny czubach sama buja się maluba. I odleciał. Widział dzięcioł, jak się gdzieś do siebie wdzięczą, a po parku poszła plotka, że ich kos przy stawie spotkał. Przeszło lato, przyszedł wrzesień. Wiatr już nowe plotki niesie, które wróble wyśpiewują. Coraz rzadziej się widują. Szczygieł ciągle nie ma czasu, nie chce latać z nią do lasu, śpiewać z nią przy innych ptakach, nie ma igieł i kubraka. Aż gdy przyszły chłodne noce, nikt nie przybył z liści kocem, kiedy dziobek zmarzł sikorce, więc się skryła w mesiej norce. Rano zaś dwie dzikie kaczki naśmiewały się z biedeczki. Wróci wiosna, wróci słońce, to zakochasz się w biedronce. Aż wtrąciła się motraszka. Ładnie kpić z biednego ptaszka? Zamiast tu złośliwie kwakać, uważajcie na błotniaka. Leć, kuzynko, ze mną śniadać. Nie będziemy z kaczką gadać. Chociaż to pociecha marna, mam w karmniku pyszne ziarna. I skończyła się przygoda. Trochę tej sikorki szkoda. Lecz mi doniósł pewien derkacz, że na szczygły już nie zerka. Sowa chce, bym dodał morał, bo się bezeń czuje chora. Niech więc będzie, bardzo proszę, to od sowy są 3 grosze. Kolorowy ptak powabnie buja cię obietnicami, lecz gdy lata żar osłabnie, zniknie w dali za chmurami.
Młody szczygieł w tym wierszyku oczywiście nie zachowuje się jak w naturze. No, szczygły nie szukają igieł, no i nie latają za sikorką ubogą czy z nią w ten sposób międzygatunkowo, chociaż znane są przypadki łączenia się w pary takich gatunków jak czyż, dzwoniec czy gil ze szczygłami właśnie. Natomiast sikorki ubogie potrafią ukryć się w mysiej norze, kiedy jest im zimno. Do poczytania. Cześć.